Kanał OnlyGames kropka p l, witajcie. Dzisiaj pokażemy Wam materiał z The Legend of Zelda Wind Waker H D w wersji na Wii U, yy, czyli gry, która jest tak naprawdę wersją H D hitu z GameCube. Na temat samej gry nie będę tutaj się rozpisywać, na, dostarczamy Wam oczywiście pełną recenzję w naszym serwisie, natomiast w tym filmie chcemy Wam pokazać, jak zdobyć tak zwany Swift Sail w Wind Waker H D, czyli, yy, specjalny żagiel, żagiel, dzięki któremu możemy pływać szybciej. Yy, Oryginalny Wind Waker był świetną grą, natomiast na pewno można było mu zarzucić jedno. Yy, Pływało się dość wolno po tym po morzu i dla wielu było to po prostu nudne. W Wind Waker H D twórcy postanowili naprawić ten stan rzeczy i przygotowali nam Swift Sail, natomiast wcale nie jest to tak oczywiste, jak go zdobyć. Zatem w tym filmie właśnie chcemy Wam go pokazać. Zatem co należy zrobić, żeby zdobyć właśnie ten specjalny żagiel i móc podróżować dwa razy szybciej po morzu? Mm, Przede wszystkim musicie się udać na znaną Wam wyspę Windfall, które, do-, na którą ja właśnie przypłynąłem i widać ją właśnie na tym filmie. E, Natomiast jeszcze są tutaj dwa ważne warunki do omówienia. Po pierwsze, musicie zrobić to w nocy, a po drugie, e, musi być zaliczony pierwszy dungeon, czyli po naszemu można powiedzieć lochy, nazwany Dragon Roost Cavern, e, który zresztą pewnie doskonale znacie, jeśli graliście kiedykolwiek w Wind Wakera. Po spełnieniu tych dwóch warunków wróćcie właśnie na Windfall i wejdźcie do domku, który, do którego ja właśnie wszedłem, który właśnie możecie oglądać. Mm, mamy tutaj do czynienia z Eskimosem, który będzie prowadził aukcję, na których właśnie będzie można wygrać między innymi Swift Sail. Musicie jednak wiedzieć jeszcze o jednym, to wcale nie jest tak, że Swift Sail jest zawsze dostępny. Przedmioty pojawiają się losowo i po prostu jeśli akurat nie natraficie na żagiel, po prostu wyjdźcie z domu, wejdźcie ponownie i spróbujcie jeszcze raz porozmawiać, e, z tą postacią. W końcu traficie na, e, pożądany Swift Sail i będziecie mogli rozpocząć licytację. Jeszcze może krótko na temat samej licytacji. Jak widzicie, najpierw trzeba poprzepuszczać wszystkie te, mm, wyjaśnienia ze strony naszego Eskimosa. No i tutaj mamy prezentację osób, które będą z nami licytowały, e, przedmiot. Tutaj jeszcze nie, nie przedstawiono, co będzie tym razem, e, na aukcji, natomiast ja już Wam jakby uprzedzę, że będzie to właśnie Swift Sail, który między innymi przyspiesza dwukrotnie żeglugę na morzu oraz poprawia to, że nie trzeba już, e, za każdym razem manualnie ustawiać wiatru w kierunku wiatru, w którym, ym, będziemy płynąć. Wystarczy włączyć Swift Sail i płynąć po prostu w wybranym kierunku. Twórcy na pewno dzięki temu trochę usprawnili system, bo nie da się ukryć, że było to irytujące w w oryginalnym Wind Wakerze, kiedy za każdym razem, gdy chcielibyś, chcielibyśmy płynąć w jakimś innym kierunku, trzeba było grać melodię przy pomocy różdżki. Tym razem będzie już wygodniej. Natomiast jeszcze raz mówię, że wcale nie jest to tak oczywiste. Ten Swift Sail tak naprawdę samemu trzeba odkryć. Twórcy tutaj nam nie pokazują, w jaki sposób to zrobić, zatem po to właśnie powstał ten filmik. No i jak widzicie, zaczynamy od stu rupees, czyli lokalnej waluty. Co jeszcze ważne, przystępując do takiej licytacji i bijąc się właśnie o ten Swift Sail, powinniście zapewnić sobie przynajmniej trzysta rupees. Walutę posiadaną przeze mnie widać w prawym dolnym rogu ekranu. Mam obecnie pięćset rupees, zatem bez problemu będę mógł licytować. Co ważne, jeśli mielibyście mniej niż powiedzmy dwieście pięćdziesiąt trzysta rupees, powinniście najpierw zdobyć odpowiednią ilość waluty i dopiero przystąpić do licytacji, bo po prostu zostaniecie przelicytowani. No i widzicie, jak to się odbywa, kolejne osoby licytują. Co ważne, na początku możecie sobie całkowicie odpuścić licytację, bo tak naprawdę liczy się tylko końcówka. Kiedy już będzie wiadomo, że zostało mało czasu, wówczas trzeba wyskoczyć z jakąś solidną propozycją, która po prostu zaskoczy wszystkich pozostałych licytujących i pozwoli nam wygrać. Jak widzicie, trzeba trochę się uzbroić w cierpliwość, ponieważ licytacja trochę trwa. Natomiast jeszcze jedna rzecz, na dole ekranu widnieje pasek, który napełniamy wciskając A. Tak naprawdę powinniście sobie wcisnąć gdzieś tak, tak jak ja teraz to robię, mniej więcej do trzech czwartych napełnić ten pasek, bo dopiero po zapełnieniu całego paska będziemy w stanie po prostu samemu zalicytować. Ok, mamy tutaj właśnie mm, informację, że czas dobiega końca ze strony prowadzącego. Tutaj jak widzicie reszta przystąpiła do mocnej licytacji, no i ja wszedłem. Pojawił się u góry ekranu czas dwadzieścia osiem siedemdziesiąt. Tak naprawdę dokładnie nie wiedziałem, ile zostało do końca, ale najwyższa pora już podjąć się licytacji. No i tutaj możemy ustawić, ile zalicytujemy. Tak naprawdę jeśli chcecie zaskoczyć pozostałych przeciwników, musicie zalicytować przynajmniej piętnaście do dwudziestu procent więcej niż to, co było do tej pory. No i jak widzicie, zobaczycie właściwie za chwilę, przeciwnikom pojawiły się gwiazdki nad głowami, w sensie zostali zaskoczeni. I tak naprawdę przez jakiś czas, myślę, że jest około piętnaście sekund, są tak jakby ogłuszeni. Natomiast wy powinniście przynajmniej jeszcze raz podjąć się licytacji, tak jak ja to teraz zrobiłem, ponieważ te gwiazdki nad głowami świecą się przeciwnikom przez kilkanaście sekund. Po prostu zdążyliby jeszcze zalicytować i was przebić. Zatem ustawiam kolejną cenę, znowu mniej więcej dziesięć procent większą niż do tej pory. No i ponownie przeciwnicy są ogłuszeni. Tutaj jeszcze prowadzący podaje, że zostało już naprawdę mało czasu i w ten sposób Jako że pozostali nie są w stanie już licytować, e, mamy informację, że pięć sekund do końca, e, wygramy Swift Sail. Tak naprawdę można całość wygrać tylko raz wchodząc do gry. E, natomiast jeśli, skoro ja wszedłem na dwadzieścia osiem sekund przed końcem, po prostu musiałem jeszcze drugi raz to zrobić, żeby żagiel wygrać. No i w ten oto sposób, mm, stajemy się posiadaczem żagla, który znacznie ułatwia nam podróżowanie po morzu. Mm, natomiast jeszcze jedna rzecz. Tak naprawdę powinniście sobie wracać do tych licytacji, ponieważ można tutaj wygrywać, e, ciekawe fanty, które przydają się podczas rozgrywki. Między innymi mamy tutaj do wygrania oprócz właśnie tego żagla w innych licytacjach między innymi mapy, e, informujące o tym, gdzie należy szukać skarbu, czy też części życia, dzięki którym po prostu można sobie wydłużyć pasek energii z czasem. Zatem warto podchodzić do tej licytacji, e, kilkukrotnie. Jeśli po prostu uzbieracie jakąś większą liczbę rupees, wróćcie na Windfall i spróbujcie wylicytować jeszcze coś oprócz tego właśnie żagla. Na koniec tego materiału jeszcze krótka pokazówka tego, jak właśnie działa Swift Sail. Właśnie go odpaliłem. Widać to po tym, że żagiel ma logo w kolorze czerwonym. No i jak widzicie, pływa się dużo szybciej niż normalnie. Mm, Oprócz tego między innymi nie trzeba za każdym razem używać Wind Wakera po to, żeby, e, ustawiać wiatr w pożądanym przez nas kierunku. Wystarczy po prostu, e, wypuścić Swift Sail i, e, łódka zaczyna płynąć tam, gdzie chcemy. Oczywiście usprawnia to rozgrywkę, bo nie da się ukryć, że o ile, mm, oryginalny Wind Waker by-, był po prostu świetny i, i zbierał zasłużenie bardzo wysokie oceny, to można było się przyczepić do dość monotonnego pływania, które było po prostu zbyt wolne, żeby spodobało się, e, wszystkim graczom. E, niektórzy oczywiście traktowali to w formie relaksu, czy też jakiegoś takiego odpoczynku od, ym, innych dungeonów. Natomiast, e, dodatek tutaj w Wind Wakerze H D był jak najbardziej na miejscu i bardzo dobrze, że twórcy o tym pomyśleli, wsłuchali się, e, w głosy graczy. Oczywiście w każdej chwili żagiel można przełączyć na podstawowy, co właśnie zrobiłem i tutaj znowu ten szybszy. W każdej chwili można się przełączać, zatem do wyboru są w każdej chwili dwie prędkości. E, no i tak to właśnie wygląda. Zatem jeśli gracie w Wind Waker H D, nie zapomnijcie zajrzeć na Windfall i wylicytować sobie Swift Sail, żeby po prostu usprawnić sobie cały gameplay. To tyle na teraz. Dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia przy okazji kolejnego materiału.